Teraz będzie drugie półrocze dla rybek. To będzie tak, lipiec, siódemka kielichów. Siódemka kielichów już tam wcześniej też była, a teraz w innej talii jest siódemka kielichów po raz drugi, ale macie cesarza, to jest bardzo dobrze. I teraz dziesiątka buław, ojej, tam też była chyba. W pierwszym półroczu też to wszystko było, a tu z zupełnie innej talii i są niektóre podobne. Niektóre potencjały są podobne bardzo, a niektóre dosłownie takie same. Umiarkowania tam nie było. Król mieczy. Piątka buław. Gwiazda. O, gwiazda bardzo ładnie się świeci. Czwórka buław tam już była, a tu znowu. Bardzo ładnie to wygląda, czyli tak lipiec, sierpień, wrzesień, październik bardzo ładnie. Październik bardzo ładnie. Bardzo optymistyczny. Teraz tutaj z tej strony może królowa kielichów, dziewiątka kielichów, piątka kielichów, czwórka monet, dziewiątka mieczy i paź buław. Dobrze. Jeszcze jakieś podsumowanie może potem zrobimy, ale na razie, no i jak zwykle jest nie tak równo jak chciałam. Jak zwykle. No to szybko przesunę i zaraz mówię. Szybko, szybko, szybko. I już zaraz mówię, o co chodzi. Siódemka kielichów jest tutaj znowu po raz drugi, czyli znowu są nowe jakieś możliwości lub nowe marzenia jakieś, których jest więcej niż jedno. Lub też nowe pomysły się mogą pojawiać. I tutaj znowu będzie chodziło o dokonanie mądrego wyboru w oparciu o głos serca przede wszystkim. Czyli no nie da się zrealizować tego wszystkiego, co tu się nam pojawia w głowie. Trzeba dokonać selekcji, takiej bardzo, bardzo rozsądnej, ale jednocześnie słuchać głosu wewnętrznego, czy tych wewnętrznych podpowiedzi ze strony serca, po to, żeby potem nie żałować. No ale tu jak na razie żadnego żalu tu nie widać, bo macie cesarza. Bardzo dobra energia, energia takiego zadowolenia i zaspokojenia potrzeb. No to cesarz to jest ktoś, kto rządzi, ale tutaj nie chodzi o to, żeby rządzić innymi ludźmi. Przede wszystkim zarządzać swoim własnym życiem, swoim własnym królestwem czy cesarstwem, być może swoją firmą, bo niektórzy mają swoje firmy. Tu jest duża decyzyjność.
Stanowczość też, czyli no decyzję tu podejmujecie w sposób stanowczy, taki zdecydowany, wiecie, czego chcecie, wiecie, na czym tu stoicie. Jest to również karta sukcesu materialnego, także decyzje, które podejmujecie, powinny być tutaj dobre na dany czas. Chociaż czasy są trudne, jak ja to mówię często, no bo żeby ktoś mnie nie posądził, że ja tutaj same dobre rzeczy chcę mówić o czasach, które no, nie rokują, że wszystko będzie takie łatwe, idealne. Na pewno nie będzie wszystko łatwe, idealne, ale tutaj akurat ten czas jest dobry tu dla Was widać. No bo tu może nastąpić przełożenie marzeń na rzeczywistość. Czyli tych marzeń, które tu widać, z których macie tutaj dokonać wyboru jakiegoś fajnego, da się coś już od razu realizować. Możliwe założenie firmy lub założenie rodziny dla tych, którzy jeszcze nie założyli. No to dla każdego to oczywiście inaczej się zrealizuje, bo dla niektórych bardziej właśnie w sferze zawodowej, dla niektórych w sferze rodzinnej, takiej osobistej. Cóż jeszcze tu można powiedzieć? No władzę ma ten, kto ma wiedzę, czyli tu wiedzę jakąś już macie i dzięki temu możecie zarządzać lepiej i mądrzej tym swoim cesarstwem. Macie też duże poczucie wolności, czyli tutaj nie słuchacie innych ludzi, żeby wam rządzili, tylko właśnie tutaj działacie jako osoba wolna, podejmujecie wolne decyzje, sami decydujecie o sobie i swoim życiu i to jest bardzo ładne, tutaj mi się podoba. Dochodzi też do transformacji, czyli do wewnętrznej przemiany samego siebie. Po prostu uważacie, że coś chcecie zmienić i tej zmiany dokonujecie, bo jesteście wolną istotą. Możecie robić ze swoim życiem i z sobą samym to, co wy uznajecie za słuszne. Tylko tutaj teraz w lutym trzeba znowu uważać, żeby się nie przeciążyć, nie przepracować, nie brać na siebie zbyt dużego ciężaru, zbyt dużo obowiązków, które by was mogły tu przytłoczyć. No jest też karta oczekiwania, tam chyba była też w poprzednim. Też ta trójka była, mi się zdaje, że była, tylko że z innej talii. Więc tu czekacie na coś. Jesteście zadowoleni z tego, co tutaj osiągnęliście, czyli jest jak najbardziej zgodne z energią cesarza, ale jeszcze na coś czekacie, bo jeszcze coś tam macie w planie, coś tam jeszcze macie zaplanowanie, jeszcze na to czekacie i jest to już w zasięgu waszych rąk. Ta królowa mieczy i król mieczy mnie zastanawia, no bo niektórzy może będą się rozwodzić, to są karty rozwodników między innymi, ale dla tych, którzy nie będą się rozwodzić albo nie będą się rozstawać z nikim, bo tam były jakieś poprzednio inne też energie, więc tutaj nie jest tak, że wszyscy macie się rozwodzić, to tylko jakieś cząstki małej będzie dotyczyło z was, jakiegoś procenta, nie będę określać ile. W każdym bądź razie i oprócz tego, że jest to energia rozstań, Niekoniecznie trzeba się rozstawać z mężem czy żoną, bo to może być rozstanie z zupełnie jakąś inną osobą, z przyjaciółką na przykład, która się okazała przyjaciółką niezbyt, niezbyt wierną, czy niezbyt uczciwą, niezbyt przyjazną, niezbyt życzliwą, o tak może powiedzmy. To może być rozstanie równie dobrze z przyjaciółką, ale są to również karty załatwiania spraw urzędowych lub sądowych, czyli dla niektórych to będzie po prostu załatwianie jakichś spraw. Poza tym ta energia mówi o tym, że tutaj dzięki różnym trudnym doświadczeniom, jakie w swoim życiu mieliście, zyskaliście bardzo dużo odwagi, bardzo dużo samodzielności i odpowiedzialności. Zresztą cesarz też mówił, że tu macie samodzielność i odpowiedzialność i taką właśnie poczucie wolności. Tu jest to też zaakcentowane, że jesteście tutaj samodzielni, nie polegacie na kimś innym, tylko na samym sobie. To jest godne też tu podkreślenia. Umiarkowanie, no tu spokój wreszcie, no po tych takich energiach typu dziesiątka buław i królowa mieczy, tutaj dobrze, że to umiarkowanie jest, bo to jest karta równowagi, spokoju wewnętrznego, harmonii, no, czyli tutaj wasze życie się uspokaja na dany czas, czyli pierwsza dekada, tam był lipiec, sierpień, wrzesień, tak? Pierwsza dekada września jest to uspokojenie, takie harmonia, tak? Dużo harmonii, spokoju wewnętrznego, panowanie nad emocjami. To jest czas szczęśliwy, chociaż tu nie ma może fajerwerków, ale jest to czas szczęśliwy, tu się nic złego nie dzieje, jest wszystko tak, jak powinno być po prostu. Król mieczy, znowu jakaś sprawa do załatwienia, tak jak mówiłam wcześniej w przypadku królowej mieczy, tu znowu może być sprawa, czy to w urzędzie, czy w sądzie, czy no to może być też lekarz, więc dla niektórych to będzie lekarz, no ale to na ogół jednak jest to urzędnik. Piątka buław. Energia konfliktowa jakaś. No tutaj dobrze by było powrócić do tej energii umiarkowania w tym momencie, ponieważ tu tego spokoju nie ma. Tam był spokój pokazany wewnętrzny, tu go nie ma, tu jest jakiś albo bicie się z myślami, albo konflikt z inną osobą, czy innymi osobami. Jakaś taka sytuacja nerwowa trochę, no ale na szczęście już potem kolejny miesiąc, jak ja mu mówiłam, tak lipiec, sierpień, wrzesień, październik. Muszę sobie sprawdzić, żeby głupot nie gadać, żeby się nie pomylić. Więc październik. Październik jest bardzo piękny. Macie gwiazdę. Gwiazdę, czyli obietnicę światła po okresie ciemności. Gdyby no tutaj nazwać te doświadczenie Królowej Mieczy za okres ciemności, czy ta dziesiątka buław to przeciążenie, gdyby to było takim dla was okresem ciemności, czy tutaj ta sprawa urzędowa, no też może być denerwujące, o tym bardziej, że tu piątka buław jest. To są takie ciemniejsze energie tutaj, znaczy zwłaszcza ta, bo tu jest jednak jakaś walka, jakieś zmagania się. To tutaj macie światło, nadchodzi światło, czyli cóż, przede wszystkim prowadzenie z góry, Sprzyjające okoliczności zewnętrzne. Ale dobrze by było też samemu sprzyjać sobie, wtedy te sprzyjające okoliczności zewnętrzne jeszcze bardziej rozbłysną, jeszcze jaśniejszym światłem i słuchać po prostu tego wewnętrznego głosu, bo tu będzie to prowadzenie. Prowadzenie z góry, czyli prowadzenie przez waszą wyższą jaźń. Tu by było dobrze właśnie wyciszyć myśli, emocje, te, które tu były pokazane, po to, żeby otworzyć się na to prowadzenie wewnętrzne. Ja czasem mówię prowadzenie z góry, ale równie dobrze można powiedzieć prowadzenie wewnętrzne, bo to słyszymy poprzez głos serca. Tak symbolicznie to można powiedzieć. I prowadzi to do dużej radości. Tu znowu tam była poprzednio pokazana jakaś radość związana ze spędzaniem czasu w gronie innych osób, co mogło być weselem, co mogło być jakąś inną uroczystością, niekoniecznie weselem. Tu znowu taka uroczystość się pojawia. Nie wiem, kto tam z Was ma, czy jakąś okazję, bo to może być na przykład jakaś rocznica, jubileusz, czy parapetówka, czy nie wiem, mogą być imieniny, urodziny, czy wasze, czy kogoś z waszych bliskich osób. I jest tutaj dużo radości, takiego wspólnego świętowania, biesiadowania. To mogą być jakieś takie też wakacje, czyli jakiś urlop, chociaż to już nie jest lato, co prawda, ale mogą to być też jakieś takie czasy, taki czas odpoczynku, spokoju, ale też radości, jednocześnie spokój i radość, bo tu bardziej kładłam akcent na spokój, bo tu się tak wiele nie działo. Tutaj się dzieje bardzo wiele w sensie spotkania z innymi ludźmi, czyli kontakty z innymi ludźmi, ale radosne. I tu znowu kontakty, o, ale tych kontaktów. <laughs> Tu kontakty, no to mogą być też przez internet akurat tu. Tam bardziej osobiste wyglądają, tu mogą być przez internet, jakieś dobre wiadomości mogą przyjść lub kontakty właśnie z osobami jakimiś, na których Wam zależy. Tutaj są sprzyjające też okoliczności zewnętrzne, o których mówiłam tam wcześniej przy gwieździe. Także w ogóle cały ten październik wygląda bardzo tak jakoś pozytywnie i co mnie bardzo cieszy, bo w tych trudnych czasach trudno tak pozytywne energie wykrzesać, bo to też od Was zależy, że tu potraficie sobie wibracje podwyższyć. Tu są wysokie wibracje, tu, tu i jeszcze tu. O, no i tu też są fajne, tu na koniec też są fajne. Jedynie to zamartwianie się takie tu niepotrzebne jest. No ale macie przy sobie osobę kochającą, jakąś życzliwą, sprzyjającą i macie tutaj takie zadowolenie z siebie, tu jakaś radość jest. Może wam się tu uda coś osiągnąć, może jakieś marzenie spełnić.
No bo to najczęściej tak wygląda, że jakieś marzenie spełnione lub zadowolenie z siebie, z tego, co w ogóle osiągnęliście, z tego, co macie w danym czasie, z tego, co się aktualnie dzieje. Poczucie własnej wartości też takie. No ale tu się coś psuje na chwilę. No na chwilę się psuje, no trudno, żeby się nigdy nic nie psuło. Ale to też wynika, no <laughs> nie chcę powiedzieć, że to wasza wina, ale to wynika z was w jakimś sensie, bo tutaj nie zwracacie uwagi na to, co jest dobre w waszym życiu, a jest pełno dobrego w waszym życiu, tu widać i tu też widać, że są dobra w waszym życiu, a wy na nie nie zwracacie uwagi. Natomiast koncentrujecie się na smutku, na jakimś żalu, na jakimś niezadowoleniu z czegoś. Widocznie uznacie, że jakaś będzie przyczyna, że możecie tutaj sobie pozwolić na ten smutek czy niezadowolenie. Ale lepiej by było przekierować uwagę w stronę potencjału, bo wtedy ten smutek po prostu się zakończy i zmiana energii nastąpi. Tutaj mamy czwórkę monet w grudniu, a to oznacza, że wasze potrzeby po prostu będą zaspokojone, czyli albo stała praca jakaś taka gwarantująca zaspokojenie potrzeb i prosperowanie jakieś w tych trudnych czasach, albo jakieś oszczędności jeszcze tu będą skądś. Cóż jeszcze może być? No przede wszystkim jest też tutaj oszczędność, czyli mimo, że macie tu pieniądze, będziecie je oszczędzać, bo będziecie uważać, że w tych czasach trzeba oszczędzać, nie ma co wydawać pieniędzy na byle co, tylko po prostu trzeba je mieć, trzeba je mieć. No takie zaciskanie energii na dłuższą metę to nie jest dobre, bo pieniądze są po to, żeby zamieniać je na to, co jest wam potrzebne tak naprawdę, czyli no, czy to jedzenie, czy jakieś inne dobra materialne. No tu jest takie zaciskanie, no ale mimo to jest to dobra energia jak na te czasy kryzysowe, tak, bo tu oznacza, że macie z czego się utrzymać. Zamartwianie się jednak jest. Czyli no to ta oszczędność połączona z tym zamartwianiem, no może wynikać właśnie z tych sytuacji kryzysowych, jakie nas czekają i które już właściwie się zaczęły, a może to się jeszcze rozwijać, tak? Mówię o kryzysie, że pewne utrudnienia takie mogą być i mogą być faktycznie te myśli wynikać z tego, ale troszkę niepotrzebnie, bo tu energia jest fajna. Macie tu jakieś nowe możliwości działania. Nowe możliwości działania z takiego, nawet z entuzjazmem, mimo że tu się martwicie, tu energia się zmienia, podwyższacie sobie wibracje znowu. Po raz kolejny, bo tu już były też wysokie, tu bardzo i tu, i tu. Także po raz kolejny sobie jesteście w stanie podwyższyć wibracje i to jest dobra wiadomość. Coś nowego, jakaś nowa możliwość, nowa szansa.
Poznawanie być może nowych ludzi, nowych sytuacji, zbieranie nowych doświadczeń. To może się wiązać z jakimś hobby, może się wiązać z podróżą albo jakimś czymś nowym, no coś nowego. Tu są nowości, tu są po prostu nowości. To może tak, jaka radość największa w grudniu dla Was? Mówiliśmy o grudniu, że tu coś nowego się pojawi, jakieś nowości, tak? I to będziecie tutaj spędzać ten czas tak entuzjastycznie bardziej w porównaniu do drugiej dekady. Ale może jeszcze największą radość, co by tu... No największa radość, ponieważ są tu również energie związane z dzieckiem, więc dla niektórych to będą narodziny dziecka. Tam wcześniej chyba mieliście, tak? Energię ciąży, coś mi się zdaje, energię cesarzowej. No więc, no ale to już tam nie będziemy wnikać, bo to każdy i tak ma inaczej. Też może nie będziemy w to wnikać. W każdym razie mogą to być narodziny dziecka. Ja jednak z tej strony będę to pokazywać. Bo tu jest jakaś radość, która może być związana z dzieckiem. Ale to nie tylko to. Mogą to być nowe pomysły, czyli radość związana z realizacją nowych pomysłów. To bardzo tu pasuje, też jedna energia z drugą. Co jeszcze może być? No dla tych, którzy nie mają, którzy po prostu faktycznie rozwiedli się, o, bo tutaj była też ta możliwość. To nie jest dla wszystkich, ja jeszcze raz to podkreślę. Tu nie wszyscy mają się rozwodzić, ale jakaś tam cząstka mała będzie się rozwodzić. Dla tych to jest możliwość tutaj nowego związku, czyli w ogóle poznania jakiejś nowej osoby i rozkwitu jakiejś nowej miłości, pojawienia się jakiegoś nowego związku, czyli nowy związek w grudniu by był dla tych, którzy się tu rozwodzą, bo nie dla wszystkich. Znowu będę to podkreślać, żeby ktoś tam nie myślał, że dla wszystkich. I teraz tak, może jeszcze podsumujmy, jakie będzie największe osiągnięcie roku. Największe osiągnięcie roku, rycerz, bo no bardzo podobna energia tutaj do tego pazia była, z tym, że tutaj bardziej jest położony nacisk na zmianę, czyli zmiana czegoś. Może być zmiana pracy, może być zmiana miejsca zamieszkania, podróż może być. Tam też zresztą mówiłam o podróży. Tu może być podróż jako to osiągnięcie, tak? Jako ta radość z całego roku. Już teraz mówię jako podsumowanie całego roku. Tą największą radością będzie zmiana, ale zmiana w kierunku radości, namiętności także. To jest dużo, tam może nie wspomniałam, tam też była namiętność. Więc namiętność tu mamy. Co jeszcze? Tu będziecie po prostu czuć, że żyjecie. Tu, czyli w tych momentach wszystkich, o których mówiłam, ja tam wymieniałam i w pierwszym półroczu. I tu są fajne momenty, bo jest czwórka buław, jest paź buław, jest dziewiątka kielichów. Macie przy sobie osobę kochającą, więc tutaj jak najbardziej tych pozytywów jest dużo. Umiarkowanie jest fajną, taką miłą energią.
No i ten as kielichów jest bardzo fajny, bo to jest as radości, czyli jest szansa na dużo radości. O, tu i tu jest radość. Gwiazda Was prowadzi, więc to tym bardziej. No macie chyba tutaj jedną z lepszych tutaj prognoz na rok 2022, bo jest ta radość, jest entuzjazm, jest zadowolenie, taka chęć przygód, chęć doświadczenia czegoś nowego. I to się wiąże właśnie z tą radością tutaj. A zadowoleni z siebie też jesteście, no to życzę, żeby wszystko co najlepsze z tej prognozy się spełniło, a dosyć dużo dobrego tu faktycznie było. Niech to wszystko się spełni. Do usłyszenia.